No siema, Eniu, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim serwerze klocunie kropka p l. E, dzisiaj pokażę wam w tym odcinku sposób na kopiowanie itemków. Ale przed tym, ogólnie rzecz biorąc, chciałbym was zaprosić na start nowej, największej edycji Box P V P, największego Box P V P w Polsce, który będzie startował już we wtorek o godzinie osiemnastej. Wtorek, godzina osiemnasta, nowa edycja Box P V P, tutaj macie boxa, więc y, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli, jeżeli chcecie sobie wziąć udział w losowaniu najlepszą rangę na Box P V P, to zostaw stary łapkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz ze swoim nickiem, na którym będzie grał na Box P V P. Pamiętajcie, wtorek, godzina osiemnasta, nowa, największa tutaj e, edycja Box P V P w Polsce, jaka będzie. No i co widzowie, wbijamy na Box P V P. No i ogólnie rzecz biorąc, cyk. Pokażę wam od samego początku, jak fajnie zacząć kopiować. Ogólnie, no, znalazłem na swoim serwerze sposób na kopiowanie. I to nie jest, e, zrobiony typowo pod odcinek, e, sposób na kopiowanie, ale jest to typowo sposób, który po prostu wynaleźliśmy sami poprzez, e, sprawdzanie kopiowań ewentualnych i natrafiliśmy na to. Nikt o tym nie wie, tylko ja o tym wiem na razie na serwerze, więc to jest, to jest coś pięknego i oczywiście przed końcem edycji, e, będziecie mogli sobie tutaj, e, no, pokopiować itemki, no bo wiadomo, we wtorek tak nowa edycja, a na nowej edycji to nie będzie działało, e, więc no. Także widzowie, no strefa bezpieczeństwa, let's go, strefa bezpieczeństwa. No i kopiemy tutaj sobie itemki na Shulker Boxa. Potrzebujemy, widzowie, do kopiowania Shulker Boxa. Dobra, kopiemy, tutaj taktykę sobie musimy obrać, ten ziomeczek, ko-, on ma słaby kill-off, kurde. Kurde, kogoś, kto ma dobry kill-off trzeba znaleźć. O, tutaj ktoś kopie z dobrym kill-offem od góry. Dobra, dawaj te emeraldy, stary, dawaj emeraldy, chodzimy <laughs> za nim. Chodzimy za nim, jest, jest, of course, a je, człowieku, ale dropi, ale dropi, ale dropi, pa, my nic nie musimy kopać, tylko zbieramy po typeczku, nie? <laughs> Co, no, chłopak, kurde, chyba w szoku jest, już mu się nie chce kopać, stary, bo więcej zebrałem od niego niż on zebrał, stary, kopiąc, nie? Ziomeczki, no gram w ogóle na swoim multikoncie i tutaj już widzę, że niektórzy właśnie piszą do mnie na M S G, ej, Dixerek. <laughs> O, pale, człowieku, prawie się udusiłem. Dobra, zbieramy trochę tych emeraldów, bo od razu bym kupił, widzowie, sobie jakieś monetki, żeby no mieć co skopiować oczywiście, wiadomo, wiadomo. O, ten co macha dupą, no co ty robisz, gościu, uspokój się, co ty robisz? Dobra, widzowie, idziemy na spawna sobie, slash spawn, ze strefy bezpiecznej uciekamy. No i wydaje mi się, że tyle emeraldów mi starczy. Mam zbindowane sobie pod Z, mam, e, przerabianie sobie na bloki, mamy dwa staki bloków emeraldów. I myślę, że za to jesteśmy w stanie naprawdę kupić sobie fajne rzeczy, bo teraz sobie możemy wpisać sell all. No i mamy przerabiane monetki, mamy trzy staki monetek. <laughs> I okej, te monetki sobie możemy zaraz, widzowie, w sumie, y, przekopiować. E, zaraz wam pokażę sposób na kopiowanie. Dobra, weźmy sobie gigamonetkę. Jak mamy gigamonetkę, To czekajcie, gdzie są shulker boxy? Tutaj mam takiego villagera z shulker boxami i za jedną gigamonetkę możemy sobie właśnie taki shulker boxik wziąć. No i teraz e, widzowie, najlepsze. Przeróbmy sobie w sumie na... E, albo w sumie nie, może pierw na tym sobie polecimy, bo będziemy potrzebowali zrobić sobie jakiegoś seta, co nie? Dobra, to gigamonetki robimy, widzowie. Dobra, gigamonetki jednak robimy. Cyk. Dobra, mamy dwie gigamonetki i teraz jest, widzowie, całe meritum. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. <laughs> To teraz tak, mamy tutaj sobie shulker boxika. Mamy shulker boxika, otwieramy sobie go, prawym przyciskiem myszy oczywiście. No i tutaj sobie bierzemy po prostu dwie gigamonety i na lewy górny tutaj slot stawiamy. Jeżeli go tutaj stawiamy, to teraz wychodzimy e, z tego shulker boxa. No i teraz cała kwintesencja tego, co, e, o co chodzi w tym kopiowaniu. E, klikamy Escape, klikamy Options, wchodzimy w Controls, w Mouse Settings i klikamy tutaj Touch Screen Mode na On. Dajemy Done. No i teraz w tym momencie klikamy prawym przyciskiem myszy na Shulker Boxa. <laughs> No i teraz, widzowie, nakierowujemy e, myszką, nie klikamy nic myszką, nakierowujemy myszką na, e, na właśnie nasze itemki. No i klikamy jedynkę. I to przechodzi tutaj. I teraz kursorem wychodzimy spoza G U I i klikamy poza G U I. Cyk, żeby to nam się zamknęło. No i teraz, widzowie, możemy znowu otworzyć sw- e, swojego shulkera. Klikamy prawym przyciskiem myszy, tutaj się nie udało, bo się zamknął i tak dalej. I teraz klikamy jeszcze raz. O! <laughs> I mamy przekopiowane gigamonety, stary. I mamy przekopiowane gigamonety. E, możemy sobie wziąć, stary, cztery teraz, sobie przekopiujemy. E, cyk, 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 cyk. I czekamy tutaj. E, I przekopiowały się? O, nie przekopiowały się, kurde, coś za szybko zrobiłem. To czekajcie. I skopiowało się. <laughs> Dobra, i teraz patrz. I sobie tutaj znowu daję, stary. Przekładamy sobie. Normalnie wychodzimy. Prawym przyciskiem myszy klikamy. Tutaj jedyneczka. Cyk. Klikamy tak. Chwila, chwilę czekamy. Teraz próbujemy otworzyć. Nie udało się. I teraz klikamy. I tutaj nam się pojawi skopiowane. <laughs> Więc no, tak łatwo sobie skopiować, widzowie, itemki na moim serwerze. <laughs> No, znaczy, no u mnie na serwerze to działa, na innych serwerach możecie sprawdzić, czy to działa, ale bardzo możliwe, że właśnie działa, bo no nikt o tym kopiowaniu nie wie. Eee, cyk, cyk. O człowieku! <laughs> Niechcąco, niechcąco kupiłem milion starych hełmów kozaka, nie? Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, widzimy się, jak zaraz mi się uda więcej tego skopiować. <laughs> Dobra, widzowie, rozrzuciłem te hełmy kozaka wszystkie. Zostawiłem sobie tylko jeden, to w sobie też wywalę sobie. E, no i ogólnie, widzowie, powiem wam tak, nie? Powiem wam tak. <laughs> Ogólnie y, tyle skopiowałem teraz tych gigamonet. <laughs> Muszę chyba sobie kupić kolejnego shulkera, widzowie. Go kolejny shulker, bo no nie mieści mi się to. Niestety, dobra, to też sobie wywalimy. No, ale robimy sobie seta, widzowie, cyk, robimy najlepszego seta, stary. Czy mi się uda zrobić tego wszystkiego najlepszego seta? To jest pytanie. Dobra, na bąbelka wszystko przetekowywujemy sobie. Będzie naj, najszybciej. I zwolni nam się oczywiście E Q na bąbeleczka. Cyk, zobaczymy, czy mi się uda przekopiować. Dobra, i w sumie te bąbelki, żeby nie tracić jakoś dużo tych itemów, dobra, to sobie już założymy. To przekopiujemy sobie te e, bąbelki. To co? Wrzucamy to wszystko sobie tutaj, cyk. E, proszę bardzo. No i teraz, widzowie, e, zamykamy shulkera. Wchodzimy w Options, Controls, Mouse Settings, Mode On tutaj. No i oczywiście jeden, dwa. I to sobie można tutaj przetegowywać, oczywiście sobie przetegujemy. No, to sobie wyrzucamy oczywiście, cyk. To można sobie przetegować, cyk. E, cyk, cyk, cyk. No i teraz, widzowie, klikamy e, tutaj poza e, nasz, e, nasze G U I. <laughs> Próbujemy otworzyć shulkera, nie udało się otworzyć shulkera. Zwróćcie uwagę, ile mam tutaj teraz bąbelków. I tutaj przekopiowane bąbelki kolejne. <laughs> No nie mogę po prostu, to jest taki hiciarek, widzę. I mamy całe eku bąbelków, nie? I mamy całe eku bąbelków, to jest po prostu... To jest po prostu hit. Dobra, mamy całe eku bąbelków. Dobra, seta bąbelka robimy, widzowie. Set bąbelka. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Sobie tutaj na szefa tagujemy, cyk. Mamy szefika. Proszę cię bardzo, stary, mamy szefa. Można sobie też to przetegować, cyk, cyk, cyk. Temy masne, tutaj sobie przerabiamy na G B S-y. No i tych G B S-ów oczywiście już mniej się zrobiło, dlatego, widzowie, no co ja ci mogę... Wkładamy do shulkera. To. Dobra, robimy masną klatę, widzowie. Mas... cyk, cyk. Masne buty, wszystko mamy, widzowie, wszystko mamy. Dobra, teraz itemy Giga Chada, robimy milion handli. Mamy milion handli, widzowie. Milion handli mamy. No i teraz hełm Giga Chada, cyk, cyk, cyk i cyk. Dobra, widzowie, <laughs> mam tyle monitorów już. <laughs> Więc lecimy dalej. Robimy, widzowie, seta tutaj Simpa, cyk, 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 set Simpa, stary, protection czterdzieści już <laughs> mamy. Dobra, teraz itemy ekipy robimy, tutaj lody ekipy sobie przerabiamy z monitorków. Cyk, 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 I cyk. Dobra, robimy bilety, stary, robimy bilety tutaj na Fejma, stary, oczywiście, cyk. Cyk. I cyk, buty Fame Protection pięćdziesiąt już. Itemy z Tegny, o okej. A, no to mamy już najlepsze, widzowie, itemki zrobione, jakie można mieć w sumie za darmo, bo oczywiście można tutaj itemy z Tegny y, zrobić i tak dalej, tylko trzeba je wydropić z kluczy, te zamki z piasku i tak dalej, ale w sumie u klucznika można sobie za krawaty tutaj pokopiować te klucze, potwierać te skrzyneczki i wydropić sobie jeden itemek z Tegny i to przekopiować. Więc widzowie, no ogólnie mam tyle biletów, dajmy komuś te bileciki, dajmy te bileciki komuś, nie wiem, porzucajmy, i tak jest koniec edycji teraz. I na koniec edycji, która teraz się odbywa, no i nowa edycja, pamiętajcie, odbywa się we wtorek o godzinie osiemnastej, mam nadzieję, że was nie zabraknie. Bilety, pa, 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 jak dostaję, zoba, zoba. Bileciki na Fejma, stary, rozrzucamy. <laughs> Niech mają, niech mają. Niech mają. Więc no, widzowie, e, ja was zapraszam na nową edycję Box P V P we wtorek o godzinie osiemnastej. Ten macie sposób na kopiowanie na Box P V P, na których działa to naprawdę na, no, na dużej ilości boxów możecie to kopiowanie znaleźć. Więc y, co, ja was wszystkich zapraszam na jeszcze raz starcik i życzę wszystkim miłego dnia, do widzenia i hej hej.